Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja zawsze Dziewica. Pomódlmy się. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Panie Jezu, dziękujemy Ci za ten czas, który nam dajesz, za ten czas tych rekolekcji, za ten czas, w którym Ty będziesz przychodził do naszych serc. Maryjo, prosimy Cię, pozwól nam odkryć Twoją miłość i schowaj nas w swoim sercu. Przytul nas do swojego serca. Święty Józefie, prosimy Cię, opiekuj się nami, pozwól nam odkryć Twoją obecność w naszym życiu i też przytul nas do swojego serca. Panie Jezu, daj nam odkryć to, że Ty jesteś z nami, że Ty jesteś przy nas, że nas prowadzisz, że do nas mówisz, że nigdy nas nie zostawiasz. I przytul nas, Panie Jezu, do swojego serca. Dziś powiemy sobie o tym, jak bardzo Matka Boża nas kocha. Jej miłość jest naprawdę niesamowita i niepojęta. Posłuchajcie.
Mm, no cześć. Dzisiaj jest sobota, w drugim tygodniu Adwentu. I dzisiaj w Ewangelii jest taka sytuacja. Uczniowie pytają Jezusa, mm, a czemu uczeni w piśmie mówią, że ma najpierw przyjść Eliasz? A Jezus na to mówi, no to bo to prawda. Eliasz istotnie przyjdzie i wszystko naprawi, ale tak naprawdę to Eliasz już przyszedł. To był Jan Chrzciciel. I co zrobili? I zrobili z nim to, co chcieli. Czyli go nie posłuchali. No właśnie. No i tak to jest. I teraz Syn Człowieczy przychodzi i też go nie posłuchają i też będzie cierpiał. Hmm. No właśnie, bo w naszym życiu tak jest. Pan Bóg niczego na nas nie wymusza, tylko proponuje. Mówi, chcesz być zbawiony, to rób to i to. Mm, chcesz być doskonały, to rób to i to. A jak nie chcesz, no to trudno. Możesz mnie odrzucić, to jest wolność. Wolność niestety, a może stety, polega na tym, że możemy wybrać Pana Boga, ale też możemy Go odrzucić. No i co się wtedy stanie? Hmm. No właśnie, postąpili z Nim tak, jak chcieli. Ważne jest, żebyśmy nie patrzyli, jak inni robią, tylko patrzyli na siebie i zobaczyli, czy ja przypadkiem nie odrzucam Pana Jezusa i nie robię z Nim to, co chcę zrobić, tylko robię to, co On chce zrobić w moim życiu. No właśnie, pozdrawiam was wszystkich, cześć.
Tu, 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 tu. Tadam! Myśleliście, że mnie nie będzie? Haha, jestem oczywiście, kochane <laughs> dzieciaczki. Cześć, witam was. Taką wam zrobiłem niespodziankę. Dzisiaj mamy kolejny dzień Adwentu i dzisiaj mamy też, dzieci, wspomnienie Matki Bożej z Guadalupe. To jest w Meksyku, daleko stąd, ale bardzo dla nas ważne, ponieważ pomaga nam zrozumieć to, co tam się stało, jak bardzo Maria nas kocha. A pamiętacie, dzieci, co my robimy w tym Adwencie? Naśladujemy Pana Jezusa. Naśladowaliśmy już Pana Je- Jezusa w tym, że staliśmy się dzieckiem Maryi, przyjęliśmy ją za naszą mamę. Naśladowaliśmy Pana Jezusa w tym, że zaprosiliśmy Maryję do swojego domu. A dzisiaj chcemy naśladować Pana Jezusa w tym, że zrozumiemy, jak bardzo Maria nas kocha. Bo Pan Jezus wiedział, jak bardzo Maria go kocha i bardzo się cieszył tym, jak ona go kocha. I po pierwsze, Guadalupe to jest, dzieci, takie miejsce, gdzie Maryja przyszła i objawiła się takiemu młodemu chłopakowi i powiedziała do niego: mój syneczku, mój maleńki. I to jest pierwszy taki dowód miłości, że Maryja jak na nas patrzy, jak patrzy na mnie, jak patrzy na ciebie, kochany chłopaku, kochana dziewczyno, to ona mówi do ciebie, jeżeli jesteś chłopakiem, mój syneczku, mój synuś kochany, mój maleńki, albo może jesteś duży, no to mój synek. Jak jesteś dziewczyną, moja córeczka, moja córunia. Wyobraźcie to sobie, z jaką ona miłością musi to mówić do każdego z nas. Druga rzecz, kochani, święty Ludwik, taki wielki święty, kiedyś powiedział, że gdybyśmy zebrali miłość wszystkich mam na ziemi, zobaczcie, miłość wszystkich mam i dodali je do siebie. Jedna miłość mamy plus druga, plus trzecia, plus czwarta i te miliony miłości mam dodali do siebie, to to nadal by było niczym w porównaniu z tym, ile miłości Maryja ma do nas. Jak ona nas kocha, to jest nie do pojęcia. Niesamowite. Tak bardzo nas kocha. I wiecie co? Jeszcze po jednej rzeczy widać, jak ona nas kocha. Pamiętajcie, pamiętacie, dzieci, jak wam pokazywałem moją piękną córeczkę, Marysię? To było w pierwszym odcinku. I właśnie to mi też pomogło zrozumieć, jak bardzo Maryja mnie kocha, że ona miała jedno, jedyne swoje dziecko, Pana Jezusa, i żebym ja i ty mógł być jej dzieckiem, to ona musiała się zgodzić, żeby to jej dziecko umarło za nas, żeby je oddać za nas, poświęcić, żebyśmy my mogli żyć. Pan Jezus nas uratował przez to, że za nas umarł i ona się na to zgodziła. Zobaczcie, oddała swoje dziecko, żeby ciebie móc wziąć na ręce. Jaka wielka miłość, nie do pojęcia. Nie wiem, czy jakakolwiek inna mama by to potrafiła.
Taka jest wielka miłość, dlatego dzisiaj chcę, kochane dzieci, żeby każdy z was i każda z was zrozumiała, tak jak zrozumiał Pan Jezus, jaka jest wielka miłość Maryi, jak ona bardzo nas kocha i żebyśmy nigdy o tym nie zapomnieli. I właśnie dlatego mam dla was kolejny wierszyk. Zapraszam na Pana Rymowankę. Dziś w moim sercu jest wielka radocha, bo już wiem, jak bardzo Maryja mnie kocha. Chociaż wielka była nasza wina, ona za nas oddała Syna. Maryja ma w sercu miłość wszystkich mam, więc z radości chcę śpiewać tam, taram, tam, tam. I teraz, kochani, powtórzymy, zrobimy taki chór. Najpierw chłopacy za mną powtórzą, potem dziewczyny, a potem razem. Uwaga, chłopacy, powtórzcie teraz za mną. Nigdy nie jestem sam. Nigdy nie jestem sam. I teraz dziewczyny. Nigdy nie jestem sama. Nigdy nie jestem sama. I wszyscy razem, bo zawsze jest przy mnie, bo zawsze jest przy mnie moja niebieska mama. Moja niebieska mama. Dadam! Ale z nas super drużyna. Może kiedyś stworzymy orkiestrę. Dzięki, dzieciaczki, i pamiętajcie, dam taram tam tam, bo ma w sercu miłość wszystkich mam. Pa, pa! Śpiewająco żegnam was dzisiaj i do zobaczenia jutro. Bye, bye!
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków. Amen.
Kochani, witamy Was czternastego dnia Adwentu w sobotę, ale dzisiejszy dzień to jest dwunastego grudnia. To jest dzień, który jest poświęcony Matce Bożej z Guadalupe. I w związku z tym ciocia Marta ma pomysł na fajną, plastyczną zabawę, która jest związana z historią z Guadalupe.
Okej, ale potrzebuję do tego, wujku, kwiaty. Czy mógłbyś pobiec na łąkę po kwiaty?
W grudniu?
Kwiaty w grudniu? Nie mogą być kwiaty w grudniu?
Popatrzę zaraz na ogródek. <laughs> Nie, nie, ciociu, nie ma, nie ma kwiatów.
No to bierzemy się do rysowania. Potrzebujemy dużo kwiatów, moi drodzy. Potrzebujemy, żeby je wykonać, kartkę papieru i na kartce papieru, takiej zwykłej, rysunkowej, rysujemy kwiatki. Zobaczcie, my już tu trochę przygotowaliśmy. Wujku, możesz je tak sobie tam rozłożyć. Kwiatek rysujemy z dużymi płatkami.
Rozłożyć, dobrze.
Mogą być półokrągłe, mogą być takie trochę podłużne. Ważne jest, żeby te płatki były osobno narysowane, bo wiecie co, będziemy je za chwilkę wycinać.
A w tym czasie...
Ale zanim je wytniemy, to będziemy je kolorować.
Mhm.
Zobaczcie, jak ta dzisiejsza praca szybko idzie. I tak ładnie, najlepiej takiego typu kredkami, bo one większą powierzchnię dokładnie zarysowują. No i sobie je kolorujemy.
A w tym czasie, jak ciocia koloruje z wami, To tylko krótko chciałem wam powiedzieć, dlaczego te kwiaty i dlaczego ciocia w grudniu pyta o kwiaty na łące. A to bierze się stąd, że ta historia z Guadalupe, z Meksyku, to jest historia Juana Diego, Indianina, którego Matka Boża poprosiła o to, żeby poszedł do biskupa i poprosił w jej imieniu o zbudowanie kościoła. Biskup tak chyba nie do końca mu uwierzył, trochę mu wierzył, ale tak nie do końca i poprosił o znak. No i tym znakiem były róże kastylijskie rosnące w grudniu w Meksyku, co nie było możliwe. A jak w swoim płaszczu Juan Diego te róże przyniósł do biskupa jako znak, o który prosił, to okazało się, że poza tym, że te róże wypadły z jego, z jego poncza, czyli z jego płaszcza, to na tym płaszczu Maria namalowała swój wizerunek, który, który został i który jest w Meksyku, który można obejrzeć do dzisiaj.
Róże kastylijskie z Hiszpanii, w Meksyku, w grudniu.
Z Hiszpanii. Tak. Tak jest.
Pachnące i cudowne. I się, słuchajcie, otworzyły. Jak ten płaszcz otworzył, to one się otworzyły. My zrobimy zaraz to samo. Zobaczcie. Wycinamy ten nasz, powiedzmy, cały pokolorowany, yy, tak? Wycinamy po liniach, aż do tego kółeczka tutaj wycinacie. Ja już tego tak dokładnie nie zrobiłam, bo wiem, że wy sobie za chwilkę to zrobicie w wolnym czasie. Chcę tylko wam pokazać. Wycinamy do końca. Wycinamy cały, tak aby powstały nam takie właśnie piękne kwiatki. I zobacz, wujku, zrobimy teraz róże kastylijskie. Do połowy, tak żeby ten czubeczek doszedł nam do środka, zaginamy, ale nie za mocno.
Mhm. Nie za mocno.
Jeden, drugi, tu troszeczkę przyginamy, ale nie tak bardzo mocno, dobra? Zobaczcie, zbieramy każdy następny płatek, nie tak jak obojętnie, tylko po kolei. Następny tutaj, następny tutaj i tych róż nagle nie widać. One są schowane jak w Juan, u Juana Diego w, w tym płaszczu.
Mhm. Jeszcze jeden.
Nawet tak trochę można mocniej, nie zobacz.
Ciocia.
No, jeszcze możesz jeden pokazać. Zobaczcie, dzieci, tutaj, tak do środeczka.
Dobra.
Widzisz, wujku, spójrz tutaj.
Patrzę.
Tak do środeczka.
Tak próbuję.
I każdy następny. I są zamknięte, nie ma ich. I wiecie, że one się otworzą? Wiecie, że one mogą naprawdę zakwitnąć? Niesamowite. Już Wam pokazujemy jak. Wrzucamy te nasze róże do miski z wodą. A jak chcecie i zrobicie dużo tych róż, to nawet do wanny albo do basenu.
Hmm. W grudniu.
W grudniu oczywiście. Co tam Maryja Boża z Guadalupe wszystko może.
Tak mamy wrzucać?
I wrzucamy je i zobaczcie. Może trzy na razie wystarczą.
Tamten się nam blokuje, nie?
No, chyba sobie poradzi faktycznie.
Zobaczcie, co się dzieje. Zobaczcie, niesamowite. Jak musiał ten biskup zwątpić normalnie.
Prawda?
Zwątpił i uwierzył.
Myślę, że jak rodzicom pokażecie tą sztuczkę, którą ciocia Marta was nauczyła, no to, to też chyba będą zaskoczeni. Pięknie się otwierają kwiaty. I to jest praca plastyczna, która jest na dzisiaj, a na dzisiaj zabawa. Nawiązuję trochę do, też do, do dzisiejszej Ewangelii, bo w dzisiejszej Ewangelii nie rozpoznano Jana Chrzciciela. Pan Jezus mówi o tym, że przyszedł Jan Chrzciciel, ale nie został rozpoznany. I żebyśmy byli bardziej uważni i lepiej rozpoznawali, to pobawimy się w głuchy telefon, czyli wytężamy nasze zmysły, ale nie taki typowy w głuchy telefon, tylko bawimy się w głuchy telefon na skojarzenia. Czyli ja wymyślam hasło, ale potem ciocia następnej osobie, jak was jest więcej, to, to jest oczywiście prostsze, ale ciocia mi powie nie to hasło, tylko pierwsze skoja- swoje skojarzenie, które ma z tym hasłem. Dobrze? Spróbujmy to zrobić. Ja mówię cioci moje hasło.
I ja teraz mówię następnej osobie, której tutaj nie ma.
Ok, ja usłyszałem skojarzenie cioci i teraz do tego skojarzenia znów moje skojarzenie dokładam. Mam.
I ja znowu mówię następnej.
Ciocia mówiłaby następnej, ale umówmy się właśnie.
To powiem wam. Piaskownica.
Piaskownica. A ja teraz mówię, od czego zaczęliśmy, czyli teraz pierwsza osoba, jeżeli was jest czterech, pięciu, to oczywiście tyle dostosujecie, ilu was jest. Po, potem jak ostatnia osoba powie na głos swoje ostatnie skojarzenie, to pierwsza osoba mówi to, co powiedziała to słowo, które było pierwsze. A wiecie, jakie było pierwsze słowo? Chrzest. Od chrztu do piaskownicy. Jak doszliśmy od chrztu do piaskownicy?
Woda.
Chrzest, woda. Po wodzie było wiaderko, a po wiaderku była...
Piaskownica.
I tak możecie się bawić. Taka zabawa na kreatywność i na uważność. Powodzenia z Panem Bogiem.
Do zobaczenia.
Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.